Gratulacje, to chyba warto wracać.
Czy warto? Na pewno warto. No coś pięknego móc być ponownie mistrzynią Polski. No, jestem numerem 1 w Polsce, no niesamowite uczucie po raz kolejny.
Na ile dni wcześniej zdecydowałaś się, że weźmiesz udział w mistrzostwach?
Myślę, że to jakieś 8-10 dni, to po prostu musieliśmy z trenerem, jedziemy, jedziemy, dobra, decyzja zapadła, jedziemy. Tyle.
No i pojechałaś do samego finału, <laughs> gratulacje. Słuchaj, tak zakładałaś, że to może być mistrzostwo?
Czy zakładałam? Wiadomo, że zdarzyć się może wszystko. Ja wiedziałam, że tutaj zawodniczki przyjeżdżają też po złoto. Każda marzy o zwycięstwie, więc wiedziałam, że nie będzie łatwo. Ale jak już podjęłam decyzję, że jadę, to wiedziałam, że ja muszę być najlepsza. Ja chcę być numerem 1 na świecie, więc jak mogłoby to być możliwe, gdybym nie była numerem 1 w Polsce? Walki z zawodniczkami z mieszanych sztuk walki zazwyczaj tak wyglądają. To są zawodniczki, które technicznie troszkę odbiegają od typowych pięściarek i takie walki są zawsze najtrudniejsze. Ja też byłam na to gotowa, a ja jestem zawodniczką, która lubi boksować technicznie, lubię boksować na oczko, różnymi kombinacjami, więc takie zawodniczki zawsze sprawiają mi kłopot. Ale to jest dla mnie cenna lekcja i trzeba wygrywać z każdym, niestety.
Stety, trzeba wygrywać, tak? <laughs> Słuchaj, nie, no bardzo ładnie, schodziłaś ładnie, też punktowałaś.
Dokładnie.
Zdarzało się też, pomyślałaś już w którymś momencie, że już wiesz, że to już nikt ci tego nie zabierze?
Nie, absolutnie, absolutnie nigdy w żadnej walce nie dopuszczam do siebie takich myśli. To musi być koncentracja do samego końca, bo to jest walka bokserska, to jest na ringu, to są ciosy i zdarzyć się może wszystko. Ale czuję, że 3 lata w boksie zawodowym, nabranie troszkę masy mięśniowej powoduje u mnie taką chęć mocniejszych ciosów, uderzenia mocnego ciosu i muszę jednak się troszkę rozluźnić. Chcąc powrócić na dobre do boksu olimpijskiego, muszę z powrotem wrócić do swojej czujki i pracować więcej na nogach.
To jest troszkę inny rytm, prawda? To zawodowstwo jednak wymaga tego, że rozkładania siły na więcej rund. Tutaj masz 3 rundy, troszkę mniej czasu, ale dawaj sobie świetnie radę z tym.
Super, dziękuję, cieszę się, że tak to wyglądało. No, starałam się wykorzystać swoje atuty, moje nogi, moją szybkość, mój balans tułowiem. Natomiast wkradło się kilka błędów, które nie powinny się wkraść na tym poziomie, ale jest to dla mnie, tak jak mówiłam, cenna lekcja i jest materiał do opracowania.
No dobrze, no to co z tym twoim zawodowstwem teraz?
Dzisiaj się cieszę ze zwycięstwa na Mistrzostwach Polski. Jestem numerem 1, jestem najlepsza, chcę dzisiaj świętować z moją rodziną, która tutaj jest. A w poniedziałek usiądę z moimi menadżerami, z Michałem Pernachem, z Marcinem Habryszko, z trenerem klubowym Tomkiem Delakiem i wszystko omówimy.
No ale teraz na pewno rozmawiałaś troszkę z trenerem, z Tomkiem. No i co on sądzi o tym zawodowstwie twoim? Chcesz robić przerwę, a może jest szansa, żeby to połączyć, żeby nie rezygnować?
Oczywiście jest taka szansa, pojawiły się pewne propozycje, ja oczywiście to rozważę. Największym marzeniem są Igrzyska Olimpijskie, ale jeżeli uda się wspólnie z Polskim Związkiem Bokserskim to połączyć, uda się zorganizować walki zawodowe, to ja bardzo chciałabym kontynuować swoją karierę zawodową, żeby nie stracić tej mojej wysokiej pozycji na świecie.
No w tej chwili to było troszkę takich zawirowań, jeżeli chodzi o te twoje starty. To jest wyprostowane, na jakiej to jest drodze, jeżeli chodzi o boks zawodowy?
Tak w tej chwili cały czas rozmawiamy z panem Mariuszem. Ja myślę, że to wszystko niebawem się wyjaśni i dobiegnie końca. Mój management jest w stałym kontakcie z panem Mariuszem. Pan Mariusz chciałby, żebym ja się też rozwijała jako zawodniczka. Ja też jestem panu Mariuszowi wdzięczna za te szanse, które mi dał. Jakby nie ma żadnego konfliktu na naszej linii, po prostu wkradły się jakieś nieporozumienia, zawirowania, ale myślę, że w najbliższym czasie to wszystko się wyjaśni i wszystko jest na dobrej drodze na pewno.
Teraz trenujesz z Tomkiem Dylakiem. Jak ci się trenuje z Tomkiem?
Naprawdę pod wielkim wrażeniem umiejętności tego zmysłu bokserskiego trenera Tomka. No, współpraca przebiega naprawdę super. Zresztą chyba było widać, ja stoczyłam na tym turnieju 4 walki, chyba najwięcej ze wszystkich mistrzyń Polski, które dzisiaj zdobyły złote medale. No i udało się, zrobiliśmy to, można powiedzieć, w 10 dni, także to jest właśnie przełożenie tej naszej wspólnej pracy.
Odpoczynek, co teraz?
Zdecydowanie. Oczywiście w planach był start w Mistrzostwach Świata, Mistrzostwa Świata zostały przełożone, więc to będzie idealny czas na to, żeby się zregenerować po tym ciężkim roku, bo jak wiadomo, ja w styczniu byłam operowana, w marcu wróciłam tak naprawdę do treningów i od marca jestem w pełnym treningu i cały czas wyczekiwałam jakiegoś startu, więc fajnie, że jest Mistrzostwo Polski. Teraz na pewno cały grudzień będzie to okres roztrenowania, ale na pewno nie będę siedzieć na tyłku, będę poprawiać to, co się da, delikatnie, pomału, kroczek po kroczku moją technikę bokserską i będę odpoczywać, spędzać czas z rodziną, a w styczniu myślę, że ruszamy z grubej rury po prostu.
To jeszcze raz serdecznie gratuluję zdobycia Mistrzostwa Polski. No i co, do zobaczenia na ringu.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam.